Jak podają branżowe portale, E A kupiło Codemasters za miliard dwieście milionów dolarów. To znaczy finalizacja tej transakcji jeszcze nie miała miejsca. Żeby to nastąpiło, to do lutego nie może wpłynąć do Codemasters oferta kupna opiewająca na kwotę dwa razy wyższą, czyli prawie dwa i pół miliarda dolarów. Ale bądźmy szczerzy, ta, taka oferta nie wpłynie, bo Codemasters praktycznie nie jest tyle, tyle warte. Jeśli jednak do tego przejęcia dojdzie, to jest to fatalna wiadomość dla fanów wyścigów, ponieważ E A znane jest z dwóch rzeczy. Uśmiercania deweloperów, którzy robią im konkurencję, i niszczenie niegdyś wielkich marek. Wystarczy tylko wspomnieć, że E A zabijało nawet swoje marki, które kiedyś przynosiły im wielkie zyski. Takie gry jak Medal of Honor, Need for Speed, Battlefront, seria Command and Conquer i jej podseria Red Alert, czy w moim mniemaniu również FIFA, albo zdechły pod skrzydłami elektroników, albo dogorywają jako okno wystawowe dla inwazyjnych mikropłatności, tak jak Battlefront, no, czy wspomniana wcześniej FIFA. E A zabiło też całą masę deweloperów, których wykupiło. Byli to między innymi Westwood Studios, twórczy, twórcy kultowej serii Command and Conquer i Red Alert, Maxis, twórcy serii The Sims, na której dzisiaj E A kosi niewyobrażalną kasę, LucasArts od gier z uniwersum Gwiezdnych Wojen, czy Criterion od Burnouta. No to i tak tylko niektóre studia, które E A po prostu zabiło albo zaraz po przejęciu, albo w niedługim czasie po przejęciu po to, żeby robić ich gry po swojemu. Pamiętać należy, że pod skrzydłami tego molocha dogorywa również BioWare. Legendarny BioWare, spa-, spadkobiercy... Tfu! Plątek mi się jęza. Spadkobiercy Black Isle Studios, twórcy kultowych R P G-ów takich jak Knights of the Old Republic, Neverwinter Nights, Dragon Age czy Mass Effect, którego koniec trylogii i Andromeda to jest po prostu już jakiś żart. I do tego grona, moi drodzy, trafić może Codemasters. Studio, które jest mocnym konkurentem dla E A na polu gier wyścigowych. Przecież to właśnie oni tworzą gry takie jak licencjonowana seria Formuły Pierwszej, Grid, Dirt, W R C czy moja ulubiona Project Cars. Jeżeli pomyślimy o powodach, dla których elektronicy mieliby wykupić mistrzów kodu, to jest to oczywiście pierwsze na myśl przychodzi rozbrojeniem mocnej konkurencji właśnie na polu wyścigów.
Pytanie, czy będą chcieli po prostu zagarnąć te większe marki i produkować je w swoim stylu, czyli tak, że nie będzie się dało w nie grać, względnie nie będzie się dało w nie grać bez mikropłatności, bo przecież na tym E A kosi największą kasę. Czy może po to, żeby się ich po prostu pozbyć i wyrzucić do kosa, do kosza, żeby zrobić więcej miejsca dla Need for Speeda na rynku. Tak czy inaczej, wyścigi od E A są powtarzalne, nudne, najczęściej prze-, e, przepełnione płatną zawartością, więc Codemasters zostanie zamknięte prędzej czy później, tak jak Criterion czy Black Box. A wy, gracze, szykujcie się na sytuację, w której na samochodowym polu zostaną jedynie Gran Turismo, dostępnie jedynie na PlayStation, Forza od Microsoftu, która ma relatywnie wysokie wymagania, i zaliczający coraz gorsze wyniki Need for Speed. No, ewentualnie jeszcze Formuła Pierwsza, przynajmniej na czas, na jaki E A będzie mogło korzystać, e, z licencji wykupionej przez Codemasters, no bo szkoda, żeby ta się marnowała. Ja wiem, że to jest czarnowictwo, ale wolę przeżyć miłe zaskoczenie niż nieprzyjemnie się rozczarować. E A, tak jak już powiedziałem, jest znane z uśmiercania konkurencyjnych studiów, więc no nie spodziewam się niczego dobrego po nich. Tak czy inaczej, na dziś to tyle. Przypominam o trójce youtubera, czyli proszę o sub, lajka i komentarz. No i do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, pa pa.